Tarotowy Kącik Amelii, witam wszystkich bardzo serdecznie, świątecznie Was witam i zapraszam, kochani, na tygodniówkę. Tydzień od dziewiętnastego do dwudziestego szóstego kwietnia. Sprawdzimy, co się będzie działo wewnątrz Was, co idzie do Was z zewnątrz, jaka niespodzianka dla Was w tym tygodniu i co osoba, o której myślicie, chciałaby Wam powiedzieć. Zapytamy też o radę. I zapraszam żywioł powietrza, bliźnięta, waga, wodnik. Zaczynamy od bliźniąt. Drogie bliźnięta, witam Was serdecznie. Sprawdzimy tygodniówkę dla Was. Główną energię. Co się będzie działo wewnątrz Was? Co idzie do Was z zewnątrz? Jaka niespodzianka, drogie bliźnięta, dla Was? I co osoba, o której myślicie, chciałaby Wam powiedzieć? I rada. I sprawdzamy, jaka główna energia na ten tydzień dla Was. Podróż, podróż, wycieczka, planowanie podróży, planowanie wakacji. To też jest karta, która mówi o tym, o, o zmianie, czyli jest ruch w jakiejś sytuacji, coś się ruszy, jeżeli czekacie na przykład, żeby coś się ruszyło, żeby coś, nie wiem, jakąś decyzję, żeby coś po prostu zaczęło się dziać w waszym życiu, no to zacznie się dziać teraz, więc albo podróż, albo wycieczka, dłuższa, krótsza, albo planowanie, albo właśnie ruch. To też może być karta, która mówi o tym, że zacznie się coś dziać w jakiejś sytuacji, w której się nie działo, teraz się będzie działo. Co wewnątrz Was? Siódemka kielichów. A Wy tutaj tak jakby być może troszkę już tracicie cierpliwość albo tracicie nadzieję, że coś się jednak wydarzy i zastanawiacie się, że może lepiej byłoby poszukać innych możliwości, rozejrzeć się na przykład za inną pracą albo za inną sytuacją. Jeżeli to jest właśnie tak jak mówiłam, tutaj czekacie, aż coś się ruszy i się nie rusza, no to tutaj bliźnięta właśnie są w takiej energii, że może jednak nie, może to ja jednak to zostawię i poszukam w innym miejscu, poszukam kogoś innego, poszukam, może to jest na przykład ktoś, kto Wam remontuje mieszkanie, tak może by też być. Czyli zaczynacie się zastanawiać, że może już tutaj nie będę czekać, tylko poszukam, rozejrzę się. Piątka pentakli, cesarzowa, bo właśnie, bo jesteście w takiej energii braku. To dosłownie jest, to jest tak pokazane, że czekacie na coś, na kogoś i albo na to, jak zacznie się, zanim, aż się zacznie coś dziać. Jesteście w tej energii braku, cesarzowa i tak jakby bierzecie za, bierzecie za to pełną odpowiedzialność, czyli tutaj są bliźnięta, które sobie zdają z tego sprawę, że jak, jak nie, jak nie one, jak nie wy, to nikt tego za was nie zrobi. Czyli jeżeli wy na przykład nie znajdziecie kogoś teraz nowego, no to, to nowe samo do was nie przyjdzie. Wewnątrz macie po prostu, czyli chcecie wyjść z tej energii braku, ale chcecie wyjść sami, same, czyli po prostu nie chcę już być, nie chcę, nie chcę być takiej energii, że mi czegoś brakuje lub kogoś mi brakuje, więc rozejrzę się, poszukam, zobaczę, jakie są opcje, jakie są szanse, czy to można coś zmienić w tą sytuację. No, czyli wy wychodzicie z działaniem, z inicjatywą.
Królowa kielichów, ale z miłością do siebie i też taką, to jest taka energia, że walczycie o siebie, czyli po prostu ja tego potrzebuję, bo to ja jestem w energii braku. Skoro ja tego potrzebuję, no to po prostu niech wszechświat wie i niech wszyscy dookoła wiedzą, że ja właśnie tego potrzebuję. Być może jest, tam jest ktoś, kto może mi to dać. To jest wewnątrz was, co idzie do was z zewnątrz. Trójka buław, jakiś układ. Być może właśnie ktoś, bo tutaj zacznie się, tak jak mówiłam, czyli sprawy nie szły, nie szły, a zaczną iść i ktoś wam być może zaproponuje jakiś rodzaj układu. Układ, jakaś współpraca, takie ścisłe ramy, czyli na przykład jeżeli to jest znajomość, to ktoś wam na przykład powie, że słuchaj, możemy się spotykać raz w tygodniu, albo rozmawiać tam kilka razy w tygodniu, albo tylko wieczorami, albo tylko rankiem w, lub tylko w nocy. A jeżeli zawodowo, to na przykład ktoś powie, słuchaj, kontrakt wygląda tak i tak, kontrakt wygląda tak i tak, więc możesz na przykład pracować w takich godzinach, tylko przez tyle godzin, coś takiego, takie, taka idzie z zewnątrz do was energia. Ale bardzo prawdopodobne, że dołączycie, o pięknie, ósemka buław, trójka kielichów, y, y, as buław, dołączycie do, do jakiejś grupy, czyli na przykład właśnie będziecie współpracować z kimś, albo też dołączycie do osoby, która właśnie zaproponuje Wam układ. Tutaj jest dużo pasji, jest dużo pasji, dużo komunikacji, dużo namiętności, ale to jest układ nie bez powodu, bo tam jest w tym, tak jakby w, w tym układzie jest więcej osób, więc żeby to grało, żeby to hulało, no to trzeba to jakoś tak wszystko opisać, zastanowić się, jak to będzie wyglądało. Czyli z zewnątrz idzie, idzie układ, idzie propozycja, ale też y, duża pasja, namiętność, i, czyli ktoś bardzo chce z Wami ten układ mieć, bardzo, ale też y, dlatego, że tam jest więcej osób. Paź kielichów. Dostaniecie propozycję, dostaniecie propozycję, ofertę, ktoś Wam to przedstawi. Bardzo ładnie. No, czyli zacznie się dziać. Jaka niespodzianka dla bliźniąt? Dziewiątka mieczy. Niespodziewanie przestaniecie się martwić o przyszłość waszą. To będzie taka, taka, taka niespodzianka, że martwiły, bliźnięta się martwiły, ktoś się tutaj z was martwił, martwił i przestanie. No bo zacznie się dziać. Karta gwiazdy. Jest karta gwiazdy, to jest taka piękna energia tutaj, ale jest rycerz mieczy i wieża. Jest to takie, takie powiedzenie, że jeżeli chcesz poznać kogoś naprawdę szybko, to zrób coś wbrew jego woli. I tutaj coś takiego właśnie mi się pokazuje, że ym, Że wy niespodziewanie być może właśnie dla tej osoby coś takiego zrobicie. Jest rycerz mieczy i wieża i to jest ktoś, kto się tego nie spodziewa, czyli nie wiem, tak powiem wam specyficznie, ale jest karta gwiazdy, czyli wy sami tak jakby poczujecie, że chcecie to zrobić, chcecie sprawdzić tą osobę lub w jakiś sposób tą sytuację lub przyszłość tego, bo tutaj jest, są bliźnięta, które się otwierają na szanse, na możliwości i coś takiego robicie, bo zobaczcie, no taka jest energia, że tak jakby wam po prostu ktoś by podpowiadał, zrób tak i sprawdź. Dziesiątka kielichów i świat. Wygląda na to, że ta osoba wyjdzie z tego obronną ręką, ale coś takiego zrobicie, czyli tutaj będzie ta pierwsza reakcja taka, bo, się, bo to jest ktoś, kto się tego nie spodziewa. Dziesiątka kielichów i świat, czyli ktoś, być może ta osoba sobie zda z tego sprawę, że wy potrzebujecie większego zaangażowania. Czyli zrobicie taką niespodziankę tej osobie. Co ktoś, o kim myślicie teraz, w tej chwili, to może być, słuchajcie, zawodowo, z pracy, czy z rodziny, czy z przyjaciół, czy jakiś partner romantyczny, ktokolwiek. Chcę wam powiedzieć. Czy dużo ma wam do powiedzenia ta osoba. To jest ktoś, kto nie został być może wcześniej wysłuchany i to jest ktoś, kto wam chce doradzić, chce z wami porozmawiać. Może, być może też tak właśnie, że to jest ktoś, kto chciałby być pytany o poradę. Diabeł i czwórka pentakli. Ale też jest, słuchajcie, karty pokazują i po to się właśnie robi te rozkłady tarota, żeby wam ułatwić życie, żeby wam pokazać, jak te energie, które są wokół was, co mają na myśli, co im w duszy gra. Bo to jest pokazane, że to jest ktoś, kto chce być, chce być pytany o poradę, chce być ważny, chce wam udzielać tych rad, ale jest diabeł i czwórka pentakli, ale to jest ktoś, kto po prostu gra do, mm, gra w ten sposób, żeby mieć jak najwięcej korzyści. Czyli ktoś, kto na przykład radziłby wam w ten sposób, żeby niekoniecznie to wy, żebyście, żeby wam było bardzo dobrze, tylko to, żeby tej osobie było bardzo dobrze. To, czyli to jest ktoś, kto po prostu dzięki temu poszerza na przykład swój majątek lub jakieś zasoby, albo czuje się po prostu lepiej. Czyli te rady nie są, żeby wam ułatwić życie, tylko żeby ta osoba powiększyła swoje ego też być może, żeby o tym pamiętać. Jaka rada dla bliźniąt? Ósemka kielichów. To też jest wycieczka. Słuchajcie, tu jest podróż i tu jest podróż. Ja tutaj, bo ósemka kielichów to jest ogólnie odejście, ale ja bym tutaj bardziej to w tej energii odczytała w ten sposób, że to jest tak, że, że wy wracacie po prostu, tak jakby z podróży, z jakiejś takiej drogi, że wracacie i że tutaj właśnie u was się mało działo, a teraz zacznie się dziać, czyli powrót do tego, że, że jesteście po prostu teraz, że znowu jest królowa kielichów tutaj, czyli znowu jest jak, jakiś, jakaś przyjaźń, jakieś zakochanie, jakieś emocje, o, powrót do emocji.
Sąd i As Pentakli. Mhm. Czyli było zakończenie, a teraz jest powrót i zaczynacie, rozpoczynacie jakiś temat, jakąś być może działalność, właśnie jakiś projekt, związek też od nowa. Czyli powrót do tych emocji. Jakie przesłanie dla bliźniąt? Turkus. Duchowa ścieżka. Twoje prawdziwe przekonania stają się coraz wyraźniejsze, co skłania cię do dokonania niezbędnych zmian życiowych. Tak jakby bardziej jesteście świadome. Tutaj zaczynacie coś od nowa z kimś, ale już ten bagaż doświadczeń macie ze sobą. Wszystkiego dobrego, drogie bliźnięta, wesołych, spokojnych, radosnych świąt Wam życzę. Dajcie mi znać oczywiście w komentarzu, jeżeli macie ochotę, jak Wy odbieracie to czytanie, co u Was. Będę Wam, będę Wam bardzo wdzięczna i będę czekać na wiadomości. Dziękuję bardzo i zapraszam wagę. Drogie wagi, witam Was bardzo serdecznie. Sprawdzimy tygodniówkę od dziewiętnastego do dwudziestego szóstego kwiecień. Sprawdzimy główną energię dla Was. Co wewnątrz Was się będzie działo w tym tygodniu, co idzie do Was z zewnątrz. Jaka niespodzianka. Co osoba, o której myślicie, chciałaby Wam powiedzieć? Jaka rada? Główna energia. Budowanie nowego gniazda. Planeta Uran. To może być dla Was niespodziewane, że że zdecydujecie się budować nowe gniazdo, czyli miejsce, chcecie się osadzić w tym miejscu, chcecie zamieszkać w tym miejscu, otworzyć działalność, cokolwiek właśnie w tym miejscu, a nie w innym. To jest, czyli to może być taka energia dla wagi, że niespodziewanie na przykład ktoś Wam coś zaproponuje, słuchaj, nie wiem, jakieś mieszkanie jest na wynajem, jeżeli szukacie, lub jakaś podróż, lub jakaś wycieczka też, na przykład jakiś lokal, akurat znajdziecie taką okazję tutaj, bo tutaj jest budowanie nowego gniazda, czyli to też może być takie krótkotrwałe, że z kimś na przykład będziecie się tam dogadywać. To też jest taka energia, która może mówić, kochani, o tym, że jeżeli pojedziecie na, jakieś, na jakąś krótką wycieczkę do miejsca, to będziecie tam wracać. Czyli to jest nie tak na raz i to jest, was tak zachwyci lub poznacie tam takie osoby, które was, z którymi się zaprzyjaźnicie i będziecie, będziecie do tego miejsca wracać. Czyli jeżeli to coś takiego planujecie, taką krótszą lub dłuższą podróż, to też bardzo jest możliwe, że to jest miejsce, nawet jeżeli nowe, do którego będziecie chcieli wracać, a być może kiedyś nawet tam zamieszkać lub zostać. Mhm. Co wewnątrz Was? Paź mieczy. No coś nowego po prostu. Tutaj też to jest wewnątrz Was, czyli was, was to bardzo cieszy, że uczycie się na przykład czegoś nowego, jakiegoś nowego miejsca, poznajecie kogoś, poznajecie na przykład jakąś sytuację, być może to jest inny kraj też jak najbardziej. I Was to ciekawi, te, to, to nowe, czyli że będziecie się uczyć, będziecie się dowiadywać, będziecie rozmawiać z nowymi ludźmi, jesteście bardzo zaciekawieni tym.
Cesarzowa, głupiec. No. Czujecie się, będziecie się czuć dobrze, będziecie się właśnie czuć, że to jest nowy etap. Zobaczcie, tu jest nowy etap, tu jest nowy etap i Paź Mieczy mówi o tym też, że wchodzicie w coś nowego, jesteście zaciekawieni, więc tutaj może być tak, że albo się gdzieś będziecie osadzać i to będzie budowanie nowego gniazda, albo szukanie tego nowego gniazda, czyli gdzieś się tutaj na przykład, gdzieś się zatrzymać, gdzieś zostać na dłużej, gdzieś się tak osadzić, lub też tak może być dla kogoś z Was, bo tak poczułam, że na przykład gdzieś kiedyś byliście i teraz wracacie do tego miejsca, bo Was tam ciągnie, bo Wam się tam spodobało, lub gdzieś pojedziecie, ale będziecie chcieli tam wracać. Bardzo dobra energia wewnątrz Was. Tutaj jest pokazane, że tak odnajdujecie się w tym, w tej, w tym, co się teraz dzieje i teraz no, tak chwytacie byka za rogi, o tak bym powiedziała. I rozpoczynacie coś nowego, szukacie, szukacie nowe miejsce y, lub po prostu już je znaleźliście i teraz chcecie mm, poznać bliżej, nie wiem, mieszkańców lub zawrzeć jakieś znajomości. Super. Co z zewnątrz? Śmierć, czyli transformacja. Tutaj może być czyjaś energia, która, osoby, która mm, jest z Wami w jakikolwiek sposób, nie wiem, spokrewniona albo związana. Jest rycerz denarów i kochankowie i śmierć, i transformacja. To mówi o tym, że to jest ktoś, kto zmienił kierunek, ktoś, kto zajął się czymś innym. Tutaj być może tutaj dla wagi jest taka właśnie informacja, że to jest ktoś dla Was ważny, bo pokazał tarot tą osobę, energię tej osoby, ale tak jakby, nie wiem, ktoś Was o tym nie poinformował, Wy o tym nie wiecie, że to jest ktoś, kto się teraz zajmuje czymś innym, czyli tam zaszła jakaś zmiana u tej osoby, w życiu tej osoby, duża, duża zmiana. I to jest ktoś, kto po prostu um, nadal tak jakby przy Was jest, ale ta ko- karta kochanków to jest trzecia karta, więc y, tak jakby bardziej ten ktoś teraz y, zajmuje się czymś innym, czymś, co nie jest y, związane do końca z Wami. Ale nie jest to tak, tak pokazane, że ta osoba całkowicie się oddala, tylko jest czymś zajęta. Dziewiątka mieczy, szóstka kielichów. I to jest ktoś, kto być może martwi się o tym, że, że Wam się te drogi rozchodzą. Jest karta bratniej duszy, czyli ktoś, kto Was uważa za bratnią duszę, ale jednak Wam się te drogi po prostu rozchodzą. To jest ktoś, kto się zajmuje czymś innym, czymś, czym wy się, czym Wy się nie zajmujecie. No być może nawet o tym nie wiecie. Jaka niespodzianka dla Was? Trójka denarów. To może być niespodzianka w ten sposób, że zacznie to po prostu działać. Tutaj cokolwiek nowego rozpoczynacie i jeżeli już macie na przykład takie miejsce, i do którego teraz chcecie właśnie wrócić, chcecie tam zostać na dłużej, to naprawdę to będzie zaskakujące, że to tak fajnie działa, czyli spotkacie osobę, która na przykład pomoże Wam załatwić jakieś formalności, albo znajdziecie to miejsce i tam się okaże, że to jest ktoś tam jest pomocny, że to po prostu tak fajnie działa, że to tak fajnie wszystko ze sobą współgra.
Dziesiątka mieczy i rydwan. I tutaj też y, te karty mówią o tym, że będziecie mieć takie przeświadczenie, że wystarczyło zaryzykować. Wystarczyło po prostu wyjść ze swojej strefy komfortu, w której nie do końca był ten komfort, bo jest dziesiątka mieczy, czyli rydwan, czyli wystarczyło po prostu gdzieś wyjechać, zobaczyć, poznać inne kraje, poznać inne miejsca, zobaczyć, jak jest tutaj, jak zobaczyć, jak jest tutaj, że wystarczyło to zrobić i teraz możecie się gdzieś przenieść, możecie odnaleźć po prostu swoje miejsce, że wystarczyło to zrobić, że to naprawdę gra, że to naprawdę działa. O, będziecie tym zaskoczeni, że to tak fajnie wszystko ze sobą współgra. Drogie wagi, co osoba, o której myślicie teraz, chciałaby Wam powiedzieć? Królowa buław. Że to jest ktoś, kto chciałby się w jakiś sposób od Was tak odłączyć, że to jest ktoś, kto ma teraz już być może inne zainteresowania. No to jest ta osoba. Karta wypadła. Diabeł mi tak wypadł na kolana. Słuchajcie, cesarz i diabeł. No, jasny narów. Kurczę, tutaj jest taka energia, tak jakby ktoś mm, troszkę przed wami albo grał, albo udawał, że tak jakby ta osoba troszkę udawała taką słabszą niż jest, a to jest ktoś, kto jest bardzo mocny. Pytamy o to, co ta osoba chciałaby wam powiedzieć. Właśnie, że, ym, że to ona ma tą siłę, że to ona ma tą moc i że, ym, i że ona teraz zmienia swoje życie, rozpoczyna coś nowego w swoim życiu i że, ym, że tutaj to jest taka, kochani, energia. Jak to z wami rezonuje, przyjmijcie, jeżeli nie, nie przyjmujcie. To jest, te, to jest taka energia takiej osoby, że jeżeli mnie coś interesuje, zaczynam coś robić, no to, to ta moja moc jest w tym, a jeżeli zmieniam kierunek, zajmuję się teraz czymś innym, z kimś innym, robię coś innego, to moja moc jest w tym czymś innym. I ta osoba chciałaby Wam po prostu powiedzieć, że to, że na przykład robiła coś z Wami wspólnie lub była w jakiejś relacji, cokolwiek i wtedy Wy czułyście, czuliście się, że ta osoba naprawdę jest z Wami, no to było, ale teraz jest zmiana i jest ta pełna moc w czymś innym i to od tej strony tej osoby nie znaliście. Jaka rada? Rycerz kielichów. Hmm. As kielichów. No zobaczcie, ktoś nowy. Poznacie kogoś nowego. Czyli nic nie ma próżni, o, nic w przyrodzie nie ginie, takie też jest powiedzonko. Czyli nie ma tej próżni, czy tutaj ktoś inny zmienia drogę, idzie w inną stronę, ale pojawia się ktoś inny na miejsce tej osoby. Całkiem tak jakby nowa osoba, tutaj jest taka nowa energia, właśnie jak ciągnąłem tego rycerza kielichów, to jest energia, która nie pasuje w ogóle do tych wszystkich, czyli jest as kielichów i pustelnik. To jest ktoś, kto, dla kogo wy też będziecie szansą na znajomość, na przyjaźń, na miłość. Jakie przesłanie dla wagi?
Też dwa mi się dwie karty. Zobaczcie, aż trzy. No dużo, aż trzy karty. Bursztyn. Powierz to wszechświatu. Weź głęboki wdech, a podczas wydechu uwolnij tą sytuację do wszechświata, by uzyskać uzdrowienie i odpowiedź. Ametyst. Ujawnianie Twojego prawdziwego ja. Kiedy pozwolisz innym poznać prawdziwego siebie, poczujesz się kochany za to, kim naprawdę jesteś. Proszę bardzo. I ametryn. Równoważenie męskich i żeńskich energii. Pozwól swojej kobiecej stronie, by Cię kreatywnie zainspirowała, a męskiej, by zapewniła Ci pewność siebie. Kochani, nasz tyle wiadomości od aniołków. Widocznie było Wam to potrzebne. Dziękuję Wam bardzo za to czytanie. Oczywiście będę czekała na Wasze komentarze. Dajcie mi znać, jak to z Wami rezonuje, co się u Was dzieje, bo się dużo dzieje. Jeżeli macie ochotę, to się odezwijcie. Wesołych świąt i do usłyszenia. I zapraszam wodnika. Witam Was bardzo serdecznie, drogie wodniki. Sprawdzamy, co w tym tygodniu od dziewiętnastego do dwudziestego szóstego u Was. Co się będzie działo wewnątrz Was? Co idzie do Was z zewnątrz? Niespodzianka dla Was. Karty. I co osoba, o której myślicie, chciałaby Wam powiedzieć? Jaka rada? Przebaczenie. Przebaczenie, wybaczenie. Ale tutaj też to jest taka energia, że mm, to nie będzie takie łatwe. To nie będzie takie, takie po prostu, że, że sobie wybaczycie, przebaczycie, porozmawiacie, przybijecie piątki i zapominacie o sprawie. Tutaj to jest taka energia, że jeżeli się zdecydujecie komuś przebaczyć, to będzie takie, tak jakby wychodziło z tego, z waszego serca, że to będzie takie naprawdę głębokie. Jeżeli przebaczenie dotyczy was, to sobie chcecie coś wybaczyć, potrzebujecie tego, to też jest takie przemyślane i bardzo, bardzo poważne. Czyli taka energia przebaczenia jest wokół was. Co wewnątrz? Cesarzowa. Chcecie się poczuć lepiej. Chcecie się poczuć lepiej, chcecie się poczuć lepiej we własnej skórze, chcecie też, myśląc, myśląc o sobie, chcecie mieć taką pewność, że, że zrobiłyście wszystko, zrobiliście wszystko, żeby się właśnie dobrze czuć ze sobą. Piątka buław, siódemka mieczy. Co to się dzieje u Was? Siódemka pentakli. Przeczekajcie to, słuchajcie, cokolwiek się tutaj będzie działo, bo to jest wewnątrz Was. Jest piątka buław i siódemka mieczy. Jest, jest, jest też siódemka pentakli. To być może to też będzie reakcja na to, co ktoś na przykład Wam powie lub coś, coś ktoś zrobi wobec, wo, wobec was na przykład, ktoś się jakoś zachowa, ktoś coś powie, to przeczekajcie to. Tutaj taka jest, taka jest rada od, też od kart, te karty pokazują, żeby nie reagować, żeby nie reagować, bo to jest, tutaj też jest pokazane, że stracicie dużo być może spokoju, takiej, no żeby nie reagować, żeby, żeby na przykład stanąć na takiej wysokości zadania, być ponad to po prostu dla siebie, bo to jest wewnątrz was, czyli robicie to dla siebie, nie dla kogoś, że nie wchodzicie z kimś w jakąś potyczkę, że tak jakby nie, nie robicie czegoś wbrew sobie też, tylko po prostu, żeby przeczekać tą sytuację, żebyście byli to ponad to i żebyście ochronili w ten sposób siebie, żebyście pokazali, że tak też można, czyli tak jakby, żeby się nie zniżać do poziomu kogoś, kto chce was wprowadzić w taką trochę być może nerwową atmosferę. Dwójka pentakli, as mieczy. Właśnie przeczekajcie to, bo przyjdzie czas wyjaśnień, wyjaśnień, rozmów i ta sprawa się wyjaśni. Stanie się coś jasne, tutaj dojdzie do jakiejś takiej rozmowy naprawdę szczerej, ale żeby przeczekać taką, taką energię, że ktoś was będzie wpro- chciał wprowadzić właśnie, jest ta siódemka mieczy, czyli ktoś tak, to, to jest tak pokazane, że ktoś was na przykład sprowokuje i wy w taki sposób zareagujecie i ta osoba was oskarży nie o to, że ona was sprowokowała, tylko o waszą reakcję. Dlatego, żeby, dlatego właśnie, żeby przeczekać. Co z zewnątrz was? Dziewiątka kielichów, proszę bardzo. Spełnienie marzeń. Ktoś, być może to są dwie różne sprawy, bo tutaj jest energia kogoś, kto się bardzo ucieszy z przebaczenia i wybaczenia. Bardzo. To jest ktoś, kto się bardzo z tego ucieszy i tym samym zakończycie taki trudny etap, który był pomiędzy wami. Jeżeli ta osoba wcześniej w jakikolwiek sposób, znaczy tak pokazane jest, że chroniła się energetycznie przed wami, to teraz, teraz się bardziej otworzy. Teraz to jest, to jest ktoś, kto pomyśli sobie w ten sposób, że mamy to za sobą, mamy wybaczone, przebaczone, porozmawiane. Ten etap jest zamknięty, więc ja mogę, mogę się pokazać od, na przykład od innej strony, od takiej, to jest taka zmiana energii. Jest dziesiątka mieczy, jest diabeł i dziewiątka buław, słuchajcie, czyli ktoś, tu mam takie poczucie, że tak jakby ktoś nie, nie był wobec was taki całkiem szczery, ktoś, kto udawał, być może nie tylko przed wami, ale macie zawiłe czytanie. Hmm? Karta gwiazdy, no, z przeznaczenia, relacja, ósemka kielichów, król kielichów. To jest ktoś, kto myślał, że zostanie, został już porzucony.
I teraz jak się okazało, że nie, bo z tym wybaczeniem bo też, bo to też może być, słuchajcie, relacja partnerska, romantyczna, ale też jakaś zawodowa, życiowa, po prostu w jakikolwiek sposób sytuacji teraz w relacji jesteście, to jest ktoś, kto myślał, myślał, że został już odsunięty, po prostu zostawiony, że tutaj już jest, że to jest taka sytuacja, że wy już nie macie żadnych uczuć wobec tej osoby, nawet jeżeli to jest przyjaźń. I, i to, że właśnie wasze wybaczenie, przebaczenie, to jest, dało tej osobie taką dużą nadzieję i to jest ktoś, kto będzie mógł teraz wzrastać, ale też pokazać się od innej strony po prostu, od której być może wcześniej tej osoby nie znałyście, nie znaliście. No takie mam nadzieję, że nie aż tak bardzo zawiłe. Jaka niespodzianka? Kapłan i czwórka buław. I powiem Wam, że tutaj jest pokazane, że niespodziewanie możecie być ze sobą tak na dłużej, że, że pomiędzy Wami będzie naprawdę stabilnie, stabilnie i dobrze. I to jest dla Was niespodziewane. Królowa Pentakli, że to będzie na dłużej. Królowa Kielichów. No, odnajdziecie się, słuchajcie, w tej stabilizacji. Po prostu, że tak, że to będzie na dłużej. No taka, taka sytuacja, tak się pokazuje. To będzie dla Was niespodziewane, że tak pięknie ze sobą współgracie. Co osoba, o której myśli wodnik, chciałby yy, lub chciałaby powiedzieć? Siódemka kielichów. To jest y, taka wiadomość dla Was, że ta osoba mówi, mówi w ten sposób, że nie z jednego pieca chleb jadłem, to jest takie powiedzonko. I, i że, że zna życie, że dużo przeszła, dużo, y, dużo ta osoba przeżyła, dużo ludzi też poznała, ale już nie chce poznawać więcej. Że zakończyła poszukiwania. O, słońce dosłownie. Że ta osoba zakończyła już poszukiwania w swoim życiu. Kogoś bliskiego, kogoś do współpracy. Po prostu zakończyła. Jaka rada? Trójka mieczy. No, przy tej karcie, słuchajcie, trójka mieczy to mówi o tym, że, yy, no, że warto wybaczać sobie innym, że uleczacie siebie, uleczacie yy, kogoś dzięki wybaczeniu. Sprawiedliwość, no, że naprawdę warto, królowa była wyjść z inicjatywą, zaproponować to, że to też jest, to też jest forma lekcji tutaj dla Was. Kochane wodniki, przesłanie. Jaspis żółty. Bardzo ładna karta. Kontrolowanie trudności. Zamiast obawiać się, że inni mogą próbować cię kontrolować, wykorzystaj daną przez wszechświat siłę i moc. No bo tutaj tak jakby właśnie to wy wychodzicie z inicjatywą.
I wybaczacie. Dziękuję Wam bardzo za czytanie. Życzę zdrowych, spokojnych, szczęśliwych świąt wielkanocnych. Amelia siedem trzy kropka tarot małpa gmail kropka com, adres do mnie, jeżeli ktoś potrzebuje czytania prywatnego, kontaktu ze mną. Dajcie mi znać, kochani, będziemy robić, będziemy sprawdzać, co u Was. Zachęcam też do zapoznania się w komentarzach, jest opis. Przygotowałam dla Was czteroczęściowy kurs nauki czytania kart Tarota. Jeżeli ktoś ma ochotę, dajcie mi znać. Już jest parę osób w to zaangażowanych, fajnie to idzie, więc są też możliwości, możliwe jest też wykupienie lekcji ze mną, więc do tego też Was bardzo zachęcam. Jeszcze raz życzę wszystkiego dobrego, dobrego czasu Wam życzę i do usłyszenia.